Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony AleQ, witam was w kolejnym odcinku z DSJ4. Ponownie witam was w Pucharze Widzów letnim. No i lecimy do czwartego konkursu, to już czwarty konkurs, niedługo będziemy na półmetku tak naprawdę rywalizacji. No i dzisiaj chyba niezbyt fajna skocznia, jaką jest Kuopio HS127, ale liczmy na to, że obejrzymy dzisiaj również dalekie loty. Ja jeszcze oczywiście wyciszę telefon, żeby przypadkiem coś mi tutaj nie brzęczało. Na wibrację ustawię w razie W. No i cóż, zaczynamy, myślę, te zawody. Majtki, kajtki rozpocznie oczywiście te zawody. No i pomyślnych lotów dla wszystkich. Oczywiście zapomniałem na początku powiedzieć, jeżeli odcinki z DSJ Wam się podobają, nie zapomnijcie o cenie. Łapka w górę, jeżeli tak, łapka w dół, jeżeli nie, subskrypcja na kanale, to byłoby bardzo mi miło zobaczyć. I oczywiście wpadnijcie na Discorda, który jak zawsze jest w opisie. No na razie Majtki Kajtki rozpoczął bardzo dobrze. Zobaczymy, jak odpowie Alan na ten skok. Alan na razie nie miał szczęścia co do właśnie konkursów. No i na razie widać, że to szczęście nadal nie dopisuje mu. Patrix, również ten skoczek, można powiedzieć, że na razie bez szału, bez jakichś fajerwerków, no ale dzisiaj może pierwsze punkty zaliczy. 126 metrów, bardzo wysokie oceny za styl i punkt przed Majtki Kajtki jest. Fafi. No zwycięzca zimy, jak widać, jeszcze nadal na wakacjach i nie wiem, czy te wakacje mu się nie przedłużą. No dzisiaj jakby troszkę otrzeźwiał, no i od razu 40 przed Patrixem. Poziomka numerem 5. No można powiedzieć, że jak uda mi się w tym tygodniu zrobić ten plan, który mam do wykonania, to mogą nawet się pojawić dwa odcinki w tygodniu z DSJ. Ale to się okaże. Jestem zaraz po formacie, więc nie mam za dużo gier, więc można powiedzieć, że jakby to powiedzieć, DSJ mam tylko Gothica, mam GTA San Andreas i mam Wiedźmina. Tyle z gier. Larson z numerem 7. Może Larson zapunktuje, bo na razie nie wiedzie się Larsonowi. No i ten skok wcale nie polepsza jego sytuacji. Czwarte miejsce Larsona. Ajajaj. Bloodgamer to samo. Na razie cieniem jest, można powiedzieć, samego siebie z poprzednich sezonów. No i jak widać, cieniem nadal pozostanie. Ósme miejsce. Cóż. Kubalation.
Mam drobny katar, ale to nie powinno mi przeszkadzać w komentowaniu tych zawodów. Bardziej się obawiam o ziewanie. Czwarte miejsce Kuba Lejszona. No i Stel. Stel, no też jestem zaskoczony jego postawą na początku sezonu, ale może i on się odblokuje. Zobaczymy. Na razie nie wygląda na to, bo jest kiepski znowu skok Stela. Dziewiąte miejsce niestety. Lecimy z następnym. Marcelos 85. Marcelos, uwaga, nie. To też nie jest dobry skok, więc chyba limit dobrych skoków już na dzisiaj wyczerpałem, można powiedzieć. Agnieszka Iwona. Oj, tutaj może, no, tak wyglądało w miarę to. Czwarte miejsce, ale nadal poza pierwszą trójką. Kiomek. Kiomek za to bardzo ładnie, ale nie. Liczyłem, że będzie dalej. No naprawdę, to wyjście z progu było ładne, ale no dalej niestety było ino gorzej. Makuch. Zobaczymy, zobaczymy. Makuch, Makuch daleko. No tego po nim się właśnie spodziewam. Takich właśnie skoków. Stary Wyga powraca w wielkim stylu. Maurycy. No Maurycy na razie widać, że niezbyt mu w głowie chyba lato. Ile? No dzisiaj już lepiej to wygląda. Szóste miejsce Maurycego. Następny Filip Kasprzyk. Filip Kasprzyk, no nie za bardzo. 14. dopiero miejsce Filipa, bardzo słabo. No to Makison. Makison wysoko obrał parabolę lotu i daleko. Nawet liderem został, no tego chyba się nikt nie spodziewał. 1/10 punktu przed Fafim. No i Janko Mistrz. Zobaczymy, jak Janko Mistrz sobie poradzi tutaj z tym, co przed chwilą Makison odwalił. No nie poradził sobie za dobrze. Widać to było po wyjściu z progu od razu. Hubert K. Może Hubert ruszy do ataku i konkretnie tutaj skoczy. No, Hubert, dobry skok. Miejsce 9 mimo wszystko. No i Kliks.
Będzie połowa, no może ktoś w końcu odskoczy w tej klasyfikacji generalnej, żebyśmy mieli chociaż na jeden konkurs takiego względnego spokoju, ale no nie, 10. miejsce Kliksa jak na razie. Krzysztof Białek. Krzysztof Białek. Króciutko, niestety, kolejny konkurs nie dla Krzysztofa, ajajaj. Wikto. No, Wikto w kratkę skaczący. Oj, Wikto, to wyjście z progu nie było dobre. Skok troszkę lepiej. Pociągnął mocno. No i 8. miejsce tuż za Maurycym. Adamek. No, Adamek nam się rozkręca, więc zobaczymy. Zobaczymy. Oj, Adam, dobre wyjście z progu to było. I także skok dobry, więc Adam tutaj rusza na podboje dzisiaj. 7. miejsce jak na razie. No i Daniel Groński. No, on już parę konkursów tutaj wygrywał, więc no. No ale nie dziś. Dzisiaj na pewno nie stanie na podium. Nawet go nie zobaczymy w drugiej serii. 23. miejsce. O tym mówię właśnie. Ziewanie się załącza co chwilę. Butix. Nie ten sport, Adrian, no ale cóż, jak widać na razie nie ma tragedii w twoim wykonaniu. Nie możesz się tam wstydzić swoich skoków. 12. miejsce z Kliksem w tej chwili. No i Arsanek. Arsanek. Piękny to był lot, naprawdę piękny, ale lidera nie będzie. Noty za styl tu wszystko psują. 127 metrów, bardzo ładny skok Arsanek. Polski ziom. Oj, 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 polski ziom, tutaj spokojnie musisz zachować się. I to był niezły skok, ale 10. miejsce polskiego zioma. Zobaczymy, czy Bledrow tutaj odzyska swoją formę, czy znowu będzie skakał jak najęty. Zobaczymy. No nie, tutaj się nie uda niestety Bledrowowi za dużo zdziałać, niestety szkoda. 17. miejsce Bledrow. Czas na Adama. The Adam, zobaczymy. Kazachstan, nie zapominajmy, więc tutaj może się wszystko stać. Kazachstan jest zawsze nieobliczalny, no ale dzisiaj w drugą stronę. 21. miejsce The Adama. Kartek. No Kartek też to sobie nieźle pozwala, można powiedzieć. Tego lata. No ale zobaczymy, jak będzie dalej, bo to wiemy. To może być początek, euforia, można powiedzieć. No i na euforii chyba się dzisiaj skończy. 20. miejsce, na chwilę obecną oczywiście. Kuba Pchnik, a tu przed nami jeszcze 20 zostało, więc no.
Będzie ciężko. Kuba Pchnik, czy skoczy dalej? No to nie był dobry skok Kuba Pchnika. 20. miejsce, tuż przed Kartkiem. No ale następny jest Cydziu. Cydziu wiecznie młody, wiecznie skaczący. Można powiedzieć, dobry duch. No i proszę zobaczyć, w jakim stylu tutaj Cydziu skacze i obejmuje prowadzenie 130,1 30 przed Makisonem. Więc plan minimum wykonałeś. Tomek R. Oj, czyżbyśmy zaczęli oglądać dalsze skoki? No na to wychodzi. Tutaj Tomek R. Siódme miejsce. Noty za styl tu mu mocno pokrzyżowały plany, ale skok dobry. Kari. Kari, Kari. No nie był to daleki skok. 16. miejsce Kari. No i następny Fanbarcy. Fanbarcy, oj, to będzie daleki skok. Chyba mamy nowego lidera i to samodzielnie. Chyba no, przewaga dosyć spora. 3,7 przed Cydziem Fanbarcy. No ale ładnie skoczył, tu nie ma co się oszukiwać. Limonka. Limonka, Limonka nie. Limonka zepsuł. 28. miejsce Limonki, ajajaj. Patryk Wójtowicz. Oj, Patryk, to będzie dobry skok? Nie, ależ się położył źle na narty. No i 32. miejsce w efekcie, ależ szkoda. Mateusz Świderski. Mateusz Świderski to też nie będzie dobry skok. I też chyba brak 30. 26. miejsce. To jest wszystko na wyciągnięcie ręki. Kimi. No Kimi, spokojnie, no. 12. miejsce, ale już zadrżałem, bo widziałem to lądowanie. Rozjechały się trochę narty. No i tuż za Adamem jest Kimi. Pysiatka. Oj, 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 Pysiatka chyba nie. Chyba tutaj nie, choć ciągnęła do końca tutaj ten skok. I 25. miejsce Pysiatki. Tuż za poziomką, pół punktu dokładnie. MKS i Obal 9.
MKS i Opal 9, to też jest dobry skok. Miejsce 13, tuż za Kimi. 1/10 punktu razem z Maurycym okupują 13 miejsce. Kiwajow, Kiwowski. No jak się kierowca F1 tutaj spisze, oj kiepsko. No, kierowca F1 odpada dzisiaj z rywalizacji. 39 miejsce, Kiwajow odpada. Simba Ghost 17. Simba, Simba, daleko. Miejsce 22, no daleko, ale 22, więc to jest taka rozbieżność. Piotrek YouTube. Oj, do pionu postawione narty. To nie wróży nic dobrego, tak jak mówiłem. No i efekt. 39 miejsce, brak awansu na pewno. Szarik 102, no już jesteśmy naprawdę na końcówce tego konkursu i teraz Szarik, oj, Szarik też chyba tutaj nie za bardzo. Które miejsce? 26 miejsce Szarika, tuż za Larsonem jest 40 punktu. No i teraz Ksawer, na razie Ksawer świetnie się spisuje, ale zobaczymy, czy i w tym konkursie. No nie wygląda mi to na dobry skok, choć ciągnął jak mógł najdalej. 25 miejsce razem z Larsonem, więc w drugiej serii powinniśmy go zobaczyć, ale straty będą ogromne. Remos, teraz Remos, no dla niego to jest ważny skok, zobaczymy. No i próbuje, próbuje, ale czy przeskoczy Ksawera? 22 miejsce jest przed Ksawerem na pewno. Teraz została trójka, Liwerdzik pierwszy. No jak daleko skoczy? To jest pytanie. Albo jak bardzo zepsuje, no. No i zepsuł i chyba brak 30 przez to. 39 miejsce. No już wszystko chyba wiemy, co tutaj się wydarzyło. Marek Płonka. Marek Płonka, uwaga, czy będzie prowadzenie? Nie będzie, ale będzie wysoko. Piąte miejsce Marek Płonka. Świetny to był skok w jego wykonaniu. No i teraz Nick musi bardzo daleko skoczyć, jeżeli chce tutaj być przed nim. No zobaczymy, jak Nick skoczy. No to nie będzie dobry skok Nicka. Ledwo 30 mi się wydaje. 21 miejsce Nick po pierwszej serii, więc po tej pierwszej serii konkursowej na pierwszym miejscu Fanbarcy, drugi Cydziu, trzeci Makison, czwarty Fafi. No Fafi wraca. Piąty Marek Płonka, szósty Patrix, siódmy Makuch, ósmy Majtki Kajtki, dziewiąty Tomek R, dziesiątkę zamyka Arsanek. Na trzech ostatnich miejscach, które dały awans do drugiej serii, Larson, Ksawer i Szarik 102. Tak to właśnie wygląda. Czekamy zatem na drugą serię konkursową.
No i cóż, już jesteśmy po tej króciutkiej, bardzo króciutkiej przerwie. Szarik 102 rozpoczyna drugą serię. No i pomyślnych lotów, drodzy panowie i drogie panie. Szarik 102. No nie skoczył jakoś błyszcząco. 122,5 to samo. W gorszym stylu oczywiście. No i chyba przyzwyczai się dzisiaj do tego 30 miejsca. Larson. A to u Larsona widzę jakaś poprawa będzie w skoku. 123, 125, 2 metry na plus. Więc może parę pozycji się przebije. Zobaczymy. Ksawer. Ksawer, Ksawer. No nie. Lidera nie będzie z tego. Drugie miejsce na chwilę obecną oczywiście. Bledrow. Bledrow. No Bledrow ładnie daleko. Drugie miejsce jest konkret. Kiomek. Oj, Kiomek chyba będzie liderem po tym skoku. Albo i nie, proszę. Myślałem, że jednak Larsona tutaj pochłonie. A tu przegrał jeszcze z Ksawerem nawet. Tylko z Szarikiem wygrał. I to też tylko pół punktu. Simba Ghost 17. Będą punkty, ale tu się liczy, ile tych punktów zdobędzie teraz. No i nie będzie ich za dużo. Czwarte miejsce jak na razie, więc poza pierwszą trójką, która no na razie, no, ich skoki wychodzą na to, że były dobre. Remos. No tutaj Remos już skoczy dalej, mi się wydaje. Ale czy wyprzedzi Larsona? Otóż nie, Larson nadal liderem. Bledrowa i Ksawera wyprzedził, ale z Larsonem sobie nie poradził. Kliks. Oj, Kliks, słabiutko będzie. Albo i nie. Ciężko powiedzieć. Piąte miejsce za Ksawerem mimo wszystko. No to Butix, 21 po pierwszej serii. No i duża szansa na to, że można objąć prowadzenie Butix. Trzeba tylko dobrze skoczyć i proszę bardzo, czy wyprzedził Larsona? Nie wyprzedził, 1/10 punktu za Larsonem Butix. Ajajaj. No i teraz lider całego cyklu, czyli Nick. Zobaczymy, czy odpowie dalekim skokiem. No nie wychodzi na to. Nie, nie, nie. Miejsce piąte dopiero. Tuż przed Ksawerem mimo wszystko, ale za Bledrowem. Więc tutaj Nick jeszcze traci. Kari.
Kari, nie. Nie wiem, czy to nie był najsłabszy skok ogólnie drugiej serii. Tak jest. I ostatnie miejsce. Hubert K. 124, jakby tyle teraz skoczył, ale chyba nie skoczy, choć tutaj ciężko stwierdzić. Nie, to nie było 124. 121, dziesiąte miejsce razem z Szarikiem. No więc tutaj Larson, Butix, Remos, pierwsza trójka się nie zmienia. Kubalation skacze. On jest 18. Oj, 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 Kubalation. No nie, to nie wyglądało za dobrze na progu. Ale miejsce dziewiąte na chwilę obecną. Wikto z numerem 22, 17 po pierwszej serii konkursu. Uwaga, Wikto. Wikto to powinien być lider póki co i tak będzie. Daleki skok Wikto. No i mamy zmianę lidera. Długo Larson się utrzymał na prowadzeniu. No i trochę tych punktów tutaj podłapie. Polski ziom. No ale Wikto dalekim skokiem zasunął tutaj, no. Poszedł grubo. Polski ziom za to nie wychodzi na to, że byłby w dobrej formie na tą drugą serię. No i ostatnie miejsce polskiego zioma. Maurycy. Uwaga. Ile skoczy Maurycy? Maurycy też będzie daleko. Powinno być drugie miejsce. Czwarte! Za Larsonem jeszcze i za Butixem. Uhuhu, co tu się podziało? MKS Jobal 9. No, tu powinien być dobry skok, ale zobaczymy. Jest, chyba będzie lider. Jest 126,5, wysokie oceny za styl. No nie mogło być inaczej. Kimi. Oj, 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 Kimi tutaj psuje swój skok drugiej serii. Albo i nie, to nie był taki tragiczny skok. Piąte miejsce za Larsonem Butixem oczywiście. I to niewiele, 0,2, 1/10. No ale skok nie był taki najgorszy. Adamek. Oj, Adam tutaj chce posunąć. Nie, nie da rady. Trzecie miejsce, a proszę, jednak wbił się przed Larsona. No nie spodziewałem się, że uda mu się, ale chyba noty tutaj spowodowały dużo. Agnieszka Iwona. Oj, tu powinien być dobry skok, zobaczymy. Będzie chyba podium. Trzecie miejsce, tak jest. Pierwsza dwójka na razie nie do ruszenia. No i skacze Arsanek.
Pierwszy z nich, który może tam zagrozić tak naprawdę tej pierwszej dwójce. Zobaczymy. Arsanek, Arsanek. No nie zagrozi chyba pierwszym miejscom, a jednak wyprzedza Wiktor Arsanek. No i 1,1 za MKS Jobalem. Tomek R. Uwaga, Tomek R. Ile teraz skoczy? To jest bardzo ważne pytanie. Nie, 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 nie. Zepsuł. Chyba ostatnie miejsce, 22. Tak jest, ostatnie. Majtki, kajtki, będą pierwsze punkty, ale ile zależy właśnie od tego skoku. Oj, będą dobre punkty z tego. Będą bardzo dobre punkty dzisiaj z tego konkursu dla niego. Piąte miejsce na razie, aj szybko przełączyłem. Makuch, siódme miejsce po pierwszej serii konkursowej. Zobaczymy, jak tutaj wyjdzie z progu. No niezbyt to wyjście z progu było dobre. Teraz pociągnie ten skok trochę. No pociągnął, ale miejsce 11 dopiero. Kurde, ależ spadł daleko Makuch. No ale niestety takie są prawa tej skoczni. Patrix, trzeci numer startowy, szósty po pierwszej serii konkursowej i teraz zepsuł. Zepsuł swój skok i będą marne jakieś punkciki. 17 miejsce dopiero Patrixa, niestety. No to lecimy dalej. Marek Płonka, no może zostać nowym liderem tak naprawdę, więc musi swój skok przyłożyć się bardzo do niego, ale nie wygląda na to. Bardzo krótki skok Marka Płonki. 19 miejsce za Nikiem na pewno, więc Nika nie wyprzedził. Pytanie, czy MKS Jobal nie zostanie nowym liderem, bo jak na razie prowadzi. Fafi, numer czwarty, czwarty po pierwszej serii. Ale druga popsutet, popsutet, moi drodzy. Druga seria, 24 miejsce, no na szarym końcu Fafi. No i została tylko trójka. Makison rozpoczyna te fajerwerki. Zobaczymy, czy Makison wniesie się na szczyt. Oj, chyba nie. Makison, chyba nie. To jeszcze nie czas na twoje podium. No i 27 miejsce dla Makisona. Cydziu. No Cydziu już stawał na podium, wygrywał konkursy, więc on zna ten smak zwycięstwa, ale czy dzisiaj stanie na podium? No tak wam powiem, chyba nie. Szóste miejsce Cydzia. Ale no, było blisko, Cydziu, było blisko. No i Fanbarcy na samo zakończenie, zobaczymy. Fanbarcy, świetny ten pierwszy skok był, miał przewagę, ale ta przewaga chyba mu pomoże. Pomogła mu wygrać ten konkurs dzisiaj, więc Fanbarcy wygrywa ten dzisiejszy konkurs. Trochę niespodzianka, powiem wam, nie spodziewałem się tego po nim, ale najwidoczniej wraca Fanbarcy do łask. MKS Jobal 9, drugie miejsce, trzeci Arsanek kończy, czwarty Wiktor, nieszczęśliwe miejsce dla niego.
Piąta jest Agnieszka Iwona, szósty Majtki Kajtki, siódmy Cydziu, ósmy Adamek, dziewiąty Larson, dziesiąty Butix, 11. Kimbi, no więc blondynki też się tu zapisały dzisiaj mocno. Cydziu, Adamek, Larson, Butix i Kimi, więc po kolei bardzo ładnie. No a na ostatnich miejscach dzisiaj Polski Ziom, Makison i Tomek R. Spójrzmy na klasyfikację generalną całego cyklu. Nadal Nick jest na prowadzeniu 195 punktów i przewodzi tej klasyfikacji. Drugi jest Marek Płonka 175, Liwerdzik trzeci 152, Fanbarsy, MKS Jobal 9 i Remos na czwartym miejscu mają 151 punktów. Ksawer siódmy 124, ósmy Szarik 102, 96, dziewiąty Arsanek 92 i dziesiąty Simba Ghost 17, 91 punktów w chwili obecnej, więc tutaj, moi drodzy, tak to właśnie wygląda. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie oczywiście o ocenie na dole. Nadal trzech panów tutaj bez punktów. Alan, DHR, bo Bloodgamer ma 4 punkty, DHR, Pan Pimpusław i Poziomka to są trzech jeszcze tutaj zawodników, zawodniczek, którzy nie zdobywali punktów tak naprawdę. Więc tak jak mówiłem, nie zapomnijcie o łapce w górze albo łapce w dół, komentujcie, subskrybujcie kanał, wpadnijcie na Discorda, który jest w opisie. A ja się z wami żegnam, trzymajcie się, na razie, pa pa i hej!